Siemaneczko widzowie, z tej strony Zack. Dawno mnie to nie było, ale miałem przerwę, bo no trochę ostatnio się zapracowywałem i no wyszło jak wyszło. Wracałem do domu i mnie totalnie odcinało. Ale wracamy powoli, tak, wracamy. To też jest fajne, ale zaczniemy tak. <laughs> Znowu łopata. Kto by przypuszczał? Kto by przypuszczał, że tak to będzie? No nic. Chwileczkę, dobra, moment. Magiczna liczba tam była. Czy tu wygramy? Wydaje mi się, że tak. Gdyby nie mis. No tak. Lekkie problemy, widzowie, tak zwane. Zaczynamy od świni. Zrobimy tak, mogę kupić to i to co zablokuję. No i jest pituś glancuś, widzowie. Kurde. Elegancko. Trochę mi się pić chce, a nie wziąłem sobie żadnego picia tutaj. Kurde, jak on zleciał. Boże, co tu się stało? I jak to się stało? Jagódka. Czy jest to mi potrzebne? No, wydaje mi się, że tak niezbyt, ale mogę to mieć, bo czemu by nie? Może potem mi będzie szczęście generować. Znaczy, potem, no wiecie jak jest. Bardzo dużo slotów mam. Kamień to se kupimy. W następnej. Znowu was widzowie, dawno się nie pytałem, dawno mnie nie było. Wszystko jest teges i śmeges. Czy jest dobrze? No muszę parę rzeczy jeszcze sobie tak prywatnie ogarnąć, ale jest stabilnie. I no tu było naprawdę blisko. Jaj, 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 jaj. Boże, ile slotów dropi. Znaczy ja się cieszę. Ja się cieszę, widzowie. Ja się cieszę. A jakbym dał wyżej, to bym dał tak, to bym dał tutaj. To by poszło tak. Co ja robię? Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia. To tu powinno... Kurde. Noż. Dobra, tak. Co tak szybciej? No to tak szybciej. No tak. Roluję jeszcze. Kolejna świnia. No i git. Dobra. No nic lepiej to nie wykupię. I kolejne sloty. Co tu się dzieje?
Yeah.
Ajajaj, no nic. Lecimy sobie z nimi wszystkimi. Tak, o to mi chodzi. Corrupted Crystal. Pandemonium. Kupię to, bo jest na promocji. Czy to wykorzystam? Nie wiem. To mogę zrobić. Mogę to tak zrobić, żeby jeszcze. Ale to wtedy. Ajajaj, dobra, zaraz to poustawiamy. Chwila. Ty wtedy jesteś tak. Ty możesz sobie zostać tutaj. Banan pójdzie tak. Ty pójdziesz tu jednak. To pójdzie tak. To sobie mogę wrzucić. I super. Dobra.
Okay.
Dobra. Lecimy z ludźmi. Tak. Nie wiem, co chciałem powiedzieć. Nadal jestem niewyspany, ale mam zamiar się dzisiaj wyspać. Tak. I świetnie nam idzie, widzowie. Po prostu wybornie. Aaaa! Dlaczego to tak ciężko wszystko idzie teraz? Cup of Discomfort. No ja bym sobie zrobił Cup of Discomfort. Jest dobre. Pestilence Flask. Kupię, bo jest na promocji. I tarcza. Nie stać mnie. Ale tarcza byłaby dobra. Stać mnie. Co ja gadam? Już mnie stać i se robię nawet Spiked Shield.
Yeah.
Dobra, jest wygrana. Właśnie sobie zdałem sprawę, że chyba nie wziąłem. Czekajcie, co mogę dać tu? Bo to mi daje dodatkowe zdrowie. A czy mi się trafił, czy mi się nie trafił drugi topór? Chyba mi się nie trafił.
Huh. Nie wiem. Nie mam nadzieję, że to wygramy, chociaż to kolega dość ciężkim przeciwnikiem może być. Dobra, mamy subklasę, więc no się udało. Jak to działało? Heal za 7 i zdobądź manę. Nie, ja bym wolał szamana. Szaman, szaman. Ale nie. To. Gubert i Cheese Gubert. Jak działał Cheese Gubert, bo nie pamiętam. Chwila, prościej mi będzie to wejść tutaj i tak. 15 maksimum healtha, 2 random buffy. Czego będę tak szybko odpalał? Chwila, chwila. Kupię go na razie. A na tym się kończy. No to się będzie szybciej odpalać. No ten Gubert <laughs> za dużo mnie nie uleczy, ale... To chciałem pójść pod topór, ten duży. No i gdzie jest mój topór? Co prawda, no to nie jest zła sprawa, nie? Ale no nadal nie jest jakoś wybitnie. Chociaż póki co się odbijamy. Był drugi topór, Boże, jestem głupi, jestem głupi. Widzowie, jestem głupi. Przyznaję się. O Boże. Dlaczego ja? Jest slocik. Fajnie, tak, podoba mi się to. Kolejny blueberry. No, nie jest to szczyt czegokolwiek, ale lepsze to niż nic. Co będzie lepsze? 3,5 czy to tak przyspieszone?
Bo mogę sprzedać to i kupić sloty.
Mhm.
I tu bym wtedy w sumie tarczę jeszcze dał i to powinno mi wyjść lepiej. Zresztą mogę jeszcze zrobić tak, wtedy to pójdzie tu i to pójdzie tu. Boże, jestem geniuszem. Jestem geniuszem.
Okay.
I zobaczmy, jak to się szybko będzie aktywowywać. No chyba nadal ser się szybciej aktywowuje. Sam z siebie. Chociaż to mi wtedy daje więcej tych. Shield of Valor. Czekajcie, muszę jeszcze jedną rzecz zobaczyć. Moment, moment. Dajcie mi chwilę. Dobra. Shield of Valor. No jest chyba lepsze, nie? Chociaż to jest mi potrzebne, ale 12 damage'a, no to jest zdecydowanie lepsze. Jak będę miał miejsce, to to wcisnę. No i wcisnę to. Mogę sobie tu włożyć. O, i super. O, jest drugi. Pyk. Nie, ty jeszcze zostajesz. Tak, ty zostajesz. Zdecydowanie. Ciebie mogę sprzedać. Już mi nie jesteś już potrzebny w naszym składzie. Lecimy. Dobra, powinno być... Nie wiem. Wycofuję już, co chciałem powiedzieć. Może być różnie. Tak. No, Excalibur to jest jednak dobra rzecz, nie? Chociaż też ma szamana, ale ja chyba jeszcze jednak mocniejszy jestem. O, Boże, jak rzadko ten item. Blood Harvester. 100% wampiryzmu, 5% szybciej za każdy wampiryzm. Jak to mało staminy w ogóle zużywa. Boże, ale no ja nie mam wampiryzmu. A zagrałbym pod to, ale... 100% więcej wampiryzmu.
Kupię to i może się coś uda jeszcze z tego wyciągnąć. Ale wątpię. Dobra, robimy... A, kamień na szczęście. Chwila, moment. Ale to nie przy... Dobra, tak. Tak niech będzie. Tak jest git. Tak mi się podoba. No wydaje mi się, że ten harvester to będzie strata pieniędzy, ale... Play Daggery by się teraz przydały, bo one by 10 wampiryzmu dawały. O. Czy ja będę miał pancerz? Mam nadzieję, że się uda ogarnąć ten pancerz. Jak nie, to będzie mi przykro. Na razie sobie sieć tak o. To się przyda. Czy strong jest mi potrzebny? No zróbmy go. Chociaż to mi ser przyspiesza, ale to mogę to przyspieszyć tym potem. No i będzie git.
Okay.
Jak ty w ogóle szybko jesteś tak? 2,5, 3 i dobra. To jakoś to się przeniesie tam może. Ale syczy na mnie. Ej, ile on mi truty nakłada. Ale na szczęście, kolego, ja jestem mocniejszy. Ha, szachmat. No ja pancerza. Jakbym pancerz miał. Jakbym miał pancerz, to by było naprawdę zacnie. Ale nie mam pancerza, więc to jest problem. I teraz tak. Nie wiem. Dobra, nieważne. Nie wiem. Tu się coś włoży. Później. Kiedyś. Jakoś. Coś. Nie wiem. Na kolcach się będę zabijał. Ale to też mi daje empowera. I to bije dużo więcej z każdym empowerem, więc no to nie jest takie złe. Tu resist tego w plecaku co 4 sekundy. No i proszę bardzo. Nakładanie blinda. Czy mi się nie trafia ten wampiryzm, czy ja jestem ślepy? Jest najprawdopodobniej wszystko. Oj, tu widzę, że chyba będzie... Chociaż... Jeszcze podwójnie go zestunowałem. Czy to się stakuje? Nie wiem. Myślę, że tak. Bo jak na razie idziemy jak burza.
Tu nic. To jest dobre na tego. Na... Jak on się nazywa? Na Poison Bombę jakąś, ale... Tu tak, i wtedy może pójść tu. I mamy, proszę bardzo, więcej slotów. Ale czy jest te więcej slotów mi potrzebne? No aktualnie nie. Aktualnie świnia. Ty nie masz Start of Battle, no właśnie, nie masz. Ale to mogę dać tak. No i jest Picuś Glancuś. Mamy 4 świnie. To całkiem pokaźna rodzinka. Fencing, Fencing Rapier, Tusk Piercer, jak on działał? Weapon Hits używa 1, żeby następny zadał plus 9 damage'a i jest bardzo blisko i mnie pokonał przed samym... A, jeszcze jedno zdrowie. Ha! Nawet blisko nie było. Nawet nie było blisko, widzowie. No, tyle chcę powiedzieć, nawet nie było blisko. No, te sery się nie przyspieszają. O, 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 o! Moment, jest. Kamień. Wampiryzm. A jak dział wampiryczny Gubert? Chwila. Recipes. Item Steel. 2. No to wampiryczny Gubert jest dobry teoretycznie. Mi da 4. I to bym zrobił w takim razie. Blood Guberta, tak. Jest na pewno lepszy niż ten zwykły. Jeszcze jak damy tamto, no to to będzie coś tam chyba robić jednak. Ale szczerze to ja nie widzę tutaj wygranej z tym panem, bo widzę, że on ma strasznie dużo jakichś leczących rzeczy i on ogólnie mnie bije lecząc się, więc ja nie mam staminy. Ile ty się leczysz? O, jeszcze raz proszę cię! Dlaczego? Dlaczego? Nie, no pokaż mi, ile on się leczył. Dobra, tak, na pewno damage. Staff of Unhealing. Poison mi strasznie dużo bił. Też. Ale nie, pokaż mi heal. On się leczył 16 na sekundę. 16 na sekundę. Nie, więcej. Nie, total. 16 na sekundę, tak. On mi, chwila, 34 damage'a on mi bił. Ja mu bił, to znaczy on 27, no to ja mu biłem więcej, ale on się więcej leczył. Ile ja się leczyłem? Ja się nie leczyłem. 7,5 na sekundę. No to jest słabo. Nie podoba mnie się to w ogóle. Jesteśmy na 0. No to fajnie. No dobra, widzowie. Ja wam dzięki za oglądanie. Mam nadzieję, że mnie przyjmiecie po moim powrocie i dzięki wam za oglądanie. Trzymajcie się, cześć.